Cześć! Chcesz mieć dostęp do ekskluzywnych plików, modów i bonusowych materiałów? Wspierając mój kanał, nie tylko pomagasz mi tworzyć jeszcze lepsze treści, ale też zyskujesz specjalne przywileje, takie jak dostęp do unikalnych plików i modów, w których znajdziesz takie piękne bestie jak ten Polonez w Cabrio oraz w wersji kompletnie rozebranej. Rozebraną prasę Z261, moją ładę, którą niefortunnie rozbił mi wuja. Uszkodzony dźwig Kamaz czy koparka Komatsu. Znajdziemy również dwie wersje Lublina oraz dwie wersje rozebranej przyczepy D47. Mam również w swoim arsenale rozebranego Ursusa 4011, rozebraną Vistulę i Bizona. Lista wszystkich modów jest tak długa, że pokazałem wam tylko kilka z nich. Paczka waży ponad 1 GB i będzie przeze mnie systematycznie aktualizowana, więc nie czekaj, dołącz do grona wspierających, bo oprócz paczki modów będziesz miał również wcześniejszy dostęp do filmów, dostęp do materiałów ekstra, specjalną odznakę przy twoim niku w komentarzach oraz wiele, wiele więcej bonusów, które mam w planach wdrażać na tym kanale. Kliknij wesprzyj i dołącz do ekipy. Dzięki za twoje wsparcie. To właśnie ty pomagasz rozwijać ten kanał.
No i co ja mam powiedzieć? Człowiek się budzi, patrzy, a tu nic nie jest tak, jak być powinno. Żadnych znajomych widoków, żadnej stodoły, żadnego pola do roboty, nawet powietrze jakieś inne, jakby go kto przez sitko przepuścił. Ziemia czerwona, niebo jakieś dziwne, wszystko wygląda jak sen, albo i gorzej, jak kara za grzechy. Tylko ja się pytam, za jakie grzechy? No bo ja to człowiek porządny, no może czasem się coś tam kombinowało, ale żeby od razu mnie gdzieś tak wystrzeliwać? O, no właśnie, Grzechu. Gdzie jest Grzesiek? Nigdzie go nie widzę. Ten to jak zwykle pewnie gdzieś polazł, co by roboty uniknąć, a orka w polu czeka. Wszyscy we wsi już w skiby polerują, a ten nygus to jak zwykle, aby te baby mu w głowie. No ale dobra. Pomyślmy, co tu się dzieje, a może to nie kara, może ktoś mnie tu po prostu wsadził dla eksperymentu. Jak te myszy w klatce, co je dzieciakom w szkole pokazują. Tylko ja to nie mysz i w klatce siedzieć nie będę. Trzeba myśleć, bo siedzenie i patrzenie w sufit to nie w moim stylu. Człowiek całe życie coś robił. Orał, siał, kosił, zbierał, potem od nowa. A tu?
Tu nic nie widać, nic nie wiadomo, nic się nie zgadza. Tylko ta ziemia pod nogami, choćby nie wiem, jaka to ziemia. I jak ja widzę ziemię, to mnie od razu nachodzi myśl, co by tu można zasiać. Tylko najpierw trzeba wiedzieć, czy tu w ogóle coś rośnie. Bo może ja się tu zabiorę za uprawę, a się okaże, że po tygodniu mi wszystko wyparuje. A może tu są jakieś robale, co mi to zjedzą szybciej, niż ja zdążę zasadzić? A może tu w ogóle nie ma wody? No bo jak nie ma wody, to choćby człowiek nie wiem jak się starał, to i tak z tego nic nie będzie. No i co ja mam zrobić? Może najpierw trzeba się rozejrzeć. Bo może tu nie jestem sam. Może ktoś tu siedzi i się na mnie patrzy, jak ja się tu wygłupiam. Bo jakby tak człowiek się nagle pojawił gdzieś na środku wsi i zaczął się tak rozglądać i gadać do siebie, to by go ludzie palcem wytykali. A tu? Co to w ogóle za sprzęty tu stoją? Nigdy wcześniej czegoś takiego nie widziałem. O co tu chodzi? Tam jakiś zielony ciągnik, tutaj przyczepa, co chyba ze 200 ton pomieści. I niby czym ja mam tu robić palcami? To już nie te czasy, co się kosę brało i 3 hektary zboża kosiło. Ludzie, słyszy mnie ktoś? O, no i to ja rozumiem, teraz to inna robota. Nie wiem, kto tu przede mną grzebał, nie wiem, skąd to się tu wzięło. Ale jak stoi, to znaczy, że trzeba działać. Człowiek może nie wszystko rozumie, ale jedno wie. No czas się brać do roboty, bo ile można stać i się gapić, jak ziemia czeka, to nie ma co wybrzydzać. No to co? Odpalać i jechać. Ręce do pracy same się rwą. No i patrzcie na to, człowiek całe życie robił na swoim C30, znał każdą śrubkę, wiedział, jak się z nim dogadać, jak stuknie, to co poprawić, jak kichnie, to co dolać. A przed nim teraz taki kolos. Jakby kto wziął pół huty, postawił na kołach i wypuścił na pole. To już nawet nie traktor, to jakaś maszyna przyszłości, co sama wie, co robić, sama liczy, sama pilnuje, żeby się nie zmęczyć. Patrzę na to i się zastanawiam, jak to wszystko poszło do przodu. Kiedyś Ursus to było marzenie. Jak ktoś miał C30, to był pan. A jak C60, to już prawie jak dyrektor. Teraz? Teraz taki case 470 to robi więcej w godzinę niż moje C30 przez cały dzień. I człowiek patrzy i myśli, to dobrze czy źle? Bo z jednej strony wiadomo, że szybciej, mocniej, wygodniej, ale z drugiej, czy człowiek jeszcze ma tu coś do gadania? Bo ja w swoim Ursusie to czuję, że jadę. Każda dźwignia, każdy ruch pedału, silnik gada do mnie, a ja do niego. Tu nie ma komputerów, co powiedzą, co robić, tu trzeba samemu myśleć, czuć maszynę, słuchać jej, jakby to był koń, a nie kawałek żelaza. A tamten wielki? Tam to człowiek bardziej siedzi niż jedzie. Przyciski, ekrany, wszystko samo się ustawia, samo oblicza. Pewnie i wygodne, pewnie i praktyczne, ale czy to jeszcze jazda, czy to jeszcze orka, czy już tylko praca biurowa na kółkach? Niech mi nikt nie mówi, że nowe to zawsze lepsze, bo jak kto ma stary nóż od dziadka, co nim całe życie chleb kroił, to choćby w sklepie mieli 1000 nowych, ten stary dalej będzie najlepszy.
Lubię, kiedy mam cię z boku, bo tak czule na mnie patrzysz, pomimo że nie znam kroków. Lubię, kiedy ze mną tańczysz. Lubię, kiedy mam cię z boku, bo tak czule na mnie patrzysz, pomimo że nie znam kroków. Lubię, kiedy ze mną tańczysz. Z jeden, gdy tańczymy, czas nie liczy się, wszystko wokół traci blask. Twoje dłonie trzymam w swoich dwie, serce bije tak jak bas. Każdy ruch to magii trochę, czuję dreszcz, gdy patrzysz tak. W twoim rytmie gubię kroki, ale dalej chcę iść w takt. Lubię, kiedy mam cię z boku, bo tak czule na mnie patrzysz, pomimo że nie znam kroków. Lubię, kiedy ze mną tańczysz. Lubię, kiedy mam cię z boku, bo tak czule na mnie patrzysz, pomimo że nie znam kroków. Lubię, kiedy ze mną tańczysz. Muzyka gra, a my na parkiecie, wszystko wokół traci znaczenie. Tylko ty i ja na tym świecie, tylko taniec, tylko marzenie. Niech ta noc trwa jak najdłużej, niech się kręci w rytmie serce. W twych ramionach zapominam, że nie umiem tańczyć jeszcze. Lubię, kiedy mam cię z boku, bo tak czule na mnie patrzysz, pomimo że nie znam kroków. Lubię, kiedy ze mną tańczysz. Lubię, kiedy mam cię z boku, bo tak czule na mnie patrzysz, pomimo że nie znam kroków. Lubię, kiedy ze mną tańczysz.
No i tak człowiek jedzie, robi swoje, a myśli same lecą. Całe życie robota. Od rana do wieczora. Jak nie pole, to warsztat. Jak nie krowy, to dach przecieka. Jak człowiek myśli, że usiądzie, to zaraz się okazuje, że albo żona czegoś chce, albo sąsiad przychodzi, albo dziura w drodze taka, że się auto zawiesza. I ja się pytam, czy człowiek jest do roboty, czy robota jest dla człowieka? Bo niby mówi się, że człowiek powinien robić, bo robota to sens życia. No dobra, ale co, jak ktoś całe życie robi i umiera, a nie zdążył nawet pomyśleć po co? Bo jakby tak spojrzeć na stare dziady we wsi, co całe życie tyrali, to co? Renty jak kot napłakał, kręgosłupy powygiębane, a jedyne co im zostało to opowieści, jak to kiedyś było. A potem człowiek patrzy na tych, co nic nie robią, tych, co siedzą, kawki piją, groszem sypią, niczym się nie martwią. I co? Wydawałoby się, że im to dobrze, ale jak człowiek chwilę popatrzy, to widzi, że oni też nie są szczęśliwi. Bo można mieć wszystko, ale jak człowiek nic nie robi, to mu się nudzi. A jak się nudzi, to zaczyna głupoty wymyślać. No to jak to jest? Bo wychodzi, że jak człowiek robi za dużo, to mu źle, a jak nic nie robi, to też mu źle. I tu dochodzę do wniosku, że robota to nie jest sens życia, ale sposób, żeby człowiek się nie czuł niepotrzebny. Bo jak człowiek nie robi nic, to zaczyna się zastanawiać nad głupotami. A jak robi, to nie ma czasu myśleć, tylko robi i wie, że coś po nim zostanie.
Patrzę na tę ziemię. Pole było puste, a teraz jest zrobione. Było zbite, a teraz oddycha. I wiem, że to nie maszyna to zrobiła, tylko ja. Maszyna tylko pomogła, ale bez człowieka ona by stała i rdzewiała. I tak samo jest ze wszystkim. Można mieć najlepsze narzędzia, najlepsze warunki, ale jak człowiek nie weźmie sprawy w swoje ręce, to z tego nic nie będzie. I może to jest ta odpowiedź? Może nie chodzi o to, żeby robić mniej albo więcej, tylko robić tak, żeby człowiek czuł, że to ma sens. Żeby nie robić dla samego robienia, ale żeby wiedzieć po co. A jak człowiek nie wie po co, to niech się zatrzyma, spojrzy na to, co zrobił i zapyta sam siebie, czy to, co robię, zostawi coś po mnie, czy tylko odwalę dzień i pójdę spać. Bo jak człowiek robi tylko, żeby robić, to mu życie przeleci między palcami. A jak robi coś, co ma sens, to choćby nie wiem, jak się narobił, to na końcu dnia może sobie powiedzieć, no, to był dobry dzień. No dobra, koniec gadania, bo jak mnie ktoś usłyszy, to jeszcze pomyśli, że zamiast orać, filozofuję. No i tak to leci. Cały dzień człowiek robił, a zanim się obejrzał, już ciemno. Ale to nie pierwszy raz. Kto robi na roli, ten wie, że jak się zacznie, to trudno się oderwać. To jest ta robota, co sama człowieka wciąga. Bo jak patrzysz na tę ziemię, jak się przewraca, jak się układa w równych pasach, to chcesz skończyć, chcesz zobaczyć, jak wszystko wygląda na gotowo. Ale noc, noc to już inna bajka. W dzień człowiek widzi wszystko, każdy kamień, każdy skrawek ziemi, czuje słońce na plecach, słyszy ptaki w polu. A w nocy? W nocy to tylko światła i praca. Tylko człowiek i maszyna. Cisza jest inna. Nie taka jak na wsi, gdzie psy szczekają, gdzie gdzieś w oddali widać dym z komina. Tu cisza jest głębsza, taka, co aż słychać, jak ziemia oddycha. I jak tak człowiek jedzie, patrzy przed siebie na te światła, co przede mną idą, na to, jak ten wielki case przewraca ziemię, to myśli sobie, czy my robimy ziemię, czy ziemia robi nas. Bo człowiek całe życie w ziemi orze, sieje, zbiera, a potem znowu. I jakbyś chciał inaczej, to się nie da, bo pole nie czeka, bo czas nie stoi. I w sumie to mi się podoba. W takiej robocie jest coś hipnotyzującego. Jak patrzysz na te bruzdy, jak idą równo jedna za drugą, jak ziemia zmienia się na twoich oczach, to nie myślisz o zmęczeniu, nie myślisz o godzinie. Po prostu jedziesz. A jak tak jadę i patrzę na tego case'a z przodu, jak on idzie ciężko, jak ten pług ryje w ziemi, to myślę sobie, ziemia nie ma sentymentów. Ona nie patrzy, czy to wielka maszyna, czy mały Ursus. Nie powie, a ten to ma trudniej, to mu dam lżej. Nie, ona każdego traktuje tak samo. Albo ją zrobisz, albo nie. Albo dasz radę, albo cię zatrzyma. I może dlatego człowiek się tak w tej robocie odnajduje. Bo tu nie ma oszukiwania.
Jak zrobiłeś, to widać. Jak się obijasz, to widać. Jak coś zrobisz źle, to nikt cię nie poprawi. Tylko za parę miesięcy zobaczysz, że plon słabszy, że pole nierówne, że trzeba poprawiać. Tu nikt nie pyta, nikt nie ocenia, tu wszystko samo się pokazuje. I może to dlatego rolnik zawsze idzie na całość. Może dlatego się nie patrzy, że późno, że ciemno, że ręce już bolą. Bo w tej robocie nie ma jutro zrobię resztę. Tu jak robisz, to do końca. Bo jak zostawisz na jutro, to jutro przyjdzie coś innego, coś ważniejszego i zostaniesz z połową pola niewyrobionego. A mnie tam nie trzeba mówić, co robić. Jeszcze parę przejazdów i będzie gotowe. Chociaż powiem wam, że w tym nocnym jeżdżeniu jest coś fajnego. Bo w dzień człowiek robi, ale widzi wszystko. Wie, że zaraz przerwa, że zaraz ktoś podejdzie, że trzeba spojrzeć na zegarek. A w nocy? W nocy człowiek zapomina o wszystkim. Jest tylko on, maszyna i to, co ma do zrobienia. I to chyba lubię w tej robocie najbardziej. Że człowiek wie, że jak skończy, to będzie miał satysfakcję. Nie jak w biurze, gdzie coś wpiszesz do komputera i nawet nie widzisz, co zrobiłeś. Tu patrzysz i wiesz, to jest moja robota, to ja zrobiłem, to ja przewróciłem tę ziemię i nikt mi tego nie zabierze. Pole zrobione, ziemia przewrócona, człowiek może spojrzeć za siebie i powiedzieć: dobra, dobra robota. I powiem wam, że jest coś pięknego w tym momencie. Kiedy ostatni przejazd już zrobiony, kiedy silnik się ucisza, kiedy człowiek siedzi w ciągniku i wie, że może w końcu odetchnąć. Nie ma już pośpiechu, nie ma już nic do nadrobienia, jest tylko satysfakcja. No, czas się zbierać. Maszyna odpocznie, człowiek też musi, bo jutro nowy dzień, nowa robota, nowe pole do zrobienia. I tak to się kręci, dzień za dniem, rok za rokiem. I choć maszyny się zmieniają, choć czasy idą do przodu, to jedno zostaje zawsze takie samo: ziemia i człowiek.
Lubię, kiedy mam cię z boku, bo tak czule na mnie patrzysz, pomimo że nie znam kroków. Lubię, kiedy ze mną tańczysz. Lubię, kiedy mam cię z boku, bo tak czule na mnie patrzysz, pomimo że nie znam kroków. Lubię, kiedy ze mną tańczysz.
Siedzę na chacie jak cesarz, moja kobieta to moja ekipa, moje chłopaki to jest moje crew. Działam i mnożę kapitał, ludzki i płyty w empikach. Właśnie to dzieje się tu, nade mną pan czuwa. Wiem, że to się uda, nie ma co tu czekać. Badaj ten towar, gdy daje go cesarz.